Halo, halo, witamy na animacjach. Ważna informacja, prawda, Rosia?
Tak, macie obejrzeć do końca, a nie. Słuchajcie, zabawki, musimy napaść na królestwo, żeby przejąć władzę nad całym światem.
A czy krowy latają? Oczywiście, że nie. Nigdy w życiu nie napadnę na króla.
Nie, ja na pewno nigdy nie napadnę. Mm, pójdę do króla i to mu to powiem.
Jak to nie? To złota też nie będzie. Pomaście sobie o złocie.
A my chętnie napadniemy.
To jaki plan, szefowo? Jesteśmy gotowi. Czarny, czarniejszy, idziemy.
Królu, zabawki chcą napaść na królestwo.
Co? Nie pozwolę na to! Czas wyszykować armię.
Chodźcie, idziemy napaść!
Już idziemy, szefowo.
Ja nie chcę, żeby była wojna, trochę się boję.
Zabawki z królem, czyli ze mną na prawo, a zabawki z nią na lewo! Ha, ha, widzisz, z tobą jest mniej osób. Jej, wygraliśmy! Impreza! Musicie obejrzeć wszystkie filmy! Suby, lajki! My nigdy o to nie prosimy, ale dawać suby i lajki, bo was znajdziemy. Nara! I widzimy się, mam taką nadzieję!
To się nagrywa? Ja nie mogę, to się nagrywa, proszę pani!